Witajcie, tym razem mam dla Was dość ciekawą informację, która pojawiła się niedawno, została ogłoszona przez Blizzarda, że będziemy mieli nowy tryb dla jednego gracza w Hearthstone. O co chodzi? Chodzi o to, że zostanie udostępniony nam Naxxramas, czyli w zasadzie instancja, która pojawiła się w World of Warcraft. Będziemy mieli możliwość zagrania w nią, przejścia jej w Hearthstone'ie. O co będzie chodzić? To będzie tryb przygody. Jako że ta instancja ma 5 oddzielnych skrzydeł, czyli, że tak powiem, regionów, Blizzard będzie nam je udostępniać po kolei. Pierwszy, którym będzie skrzydło arachnidów, pająkowe, że tak powiem, będzie udostępniony za darmo. Następne natomiast będą pojawiać się w kolejnych tygodniach i będą nas kosztować złoto z gry, tudzież, no niestety, prawdziwe pieniądze. Także zapraszam Was do farmienia złota, bo może się przydać. A teraz przejdziemy do dalszych informacji. Przepraszam, dalszych informacji na temat, o co tutaj w ogóle chodzi. Więc tak, przede wszystkim będzie to tryb przygody dla jednego gracza. Co tydzień będzie się pojawiało nowe skrzydło. Oczywiście będziecie mieli możliwość przejścia tego trybu później, aczkolwiek podejrzewam, że wszyscy się z przyjemnością rzucą na to, jak tylko się pojawi. Kiedy ma się pojawić? Niestety tej wiadomości nie ma jeszcze, nie ma żadnej dokładnej daty. Więc tak, po przejściu, przede wszystkim jedna najważniejsza informacja, po przejściu każdego skrzydła mamy gwarantowane, że dostaniemy kartę legendarną, losową. Także będzie szansa zdobycia 5 kart legendarnych za każde skrzydło po jednej, więc będziemy mogli rozszerzyć swoją kolekcję i może uda się akurat trafić te legendarne karty, których nam brakuje. Pojawią się również nowe karty związane właśnie z Naxxramas. Nowych kart będzie w sumie 30. Wśród tych będzie też jedna karta legendarna. Pojawią się również inne nowe karty, które będą powiązane jakby tematyką z Naxxramas. Bardzo ciekawe jest to, że będą to karty, które będą ze sobą bardzo ciekawie współgrać. Oraz ciekawe również jest to, że te karty, nawet jeżeli nie weźmiemy udziału w tej przygodzie, będą pojawiały się na arenie. Także nawet jeżeli tego nie odblokujecie, to będziecie mieli możliwość trafienia na te karty w trakcie wybierania kart na arenę.
I mamy parę przykładowych kart już podanych, żebyśmy mogli zobaczyć, o co to się wszystko rozchodzi. Na przykład jest taka karta jak Grabarz, czyli 1-2 za 1 i otrzymuje plus 1 plus 1 za każdym razem, gdy przyzywasz stronnika z agonią, tudzież z Death Rattle. Czyli na przykład zbieracz łupów, który jak umiera, to dobieramy kartę. Mamy również cienia z Naxxramas 2-2 za 3 z ukryciem, który otrzymuje plus 1 plus 1 na początku twojej tury. Czyli będzie można go przytrzymać przez jakiś czas w ukryciu, napompować, że tak powiem. No i potem użyć jako mocniejszej kreatury. No chyba że oczywiście gramy na łowcę, który flarą zdejmuje nam ukrycie na stronnikach. No ale myślę, że to całkiem ciekawa, ciekawa opcja, taki mniejszy grul troszkę. Mamy również nerubiańskie jajko 0,2 za 2, którego agonią jest to, że przyzywa Nerubiana 4-4. Więc w zasadzie jeżeli przeciwnik będzie na tyle głupi, że... Och, przepraszam. Będzie na tyle głupi, że je zabije, to zamiast 0-2 na polu gry pojawi się 4-4, także całkiem ciekawa opcja. Mamy również tańczące miecze 4-4 za 3, czyli już całkiem nieźle. Tylko niestety agonia jest taka, że przeciwnik dobiera kartę. No ale jeżeli na przykład mamy monetę, <clears throat> to możemy wystawić stronnika 4-4 w drugiej turze, który zabije i stronnika 3-2, i stronnika 2-3, i stronnika 2-1 na przykład i sam nadal pozostanie przy życiu, także bardzo ciekawa opcja. Myślę, że stanowczo balansuje to, że nasz przeciwnik będzie dobierać kartę w ramach kary. Tak, mamy również kartę legendarną, Baron Zerwikruk. Pięknie. 1-7 za 4, to jest karta legendarna i twoi stronnicy aktywują agonię dwukrotnie. Także mamy bardzo ciekawą taką synergię pomiędzy tymi kartami, bo na przykład ta karta spowoduje, że z nerubiańskiego jajka wyskoczy nam dwóch nerubianów 4-4, a to już jest bardzo, bardzo interesująca opcja, jeżeli udałoby się zagrać na przykład w szóstej turze za 4 tego barona i za 2 nerubiańskie jajko, to może być całkiem, całkiem ciekawa kombinacja. No więc tak, przechodząc dalej, będą również dostępne wyzwania klasowe. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, na czym będą polegać, ale będzie można je ukończyć w trakcie przechodzenia poszczególnych skrzydeł. Dla każdej klasy będą to oczywiście różne wyzwania, aczkolwiek podejrzewam, że nie będą się od siebie zbyt specjalnie różnić. Pewnie będzie to coś na zasadzie wykorzystania danej karty na przykład x razy, albo w przypadku grania magiem użycia x liczby czarów.
Coś w tym guście. I wykonywanie tych zadań klasowych pozwoli nam odblokować nowe karty klasowe. Także przyjdzie nam jeszcze więcej nowych kart dla naszych klas. Każda klasa otrzyma swoje nowe, dodatkowe karty, także bardzo ciekawa opcja. Myślę, że może to, no myślę, że zmieni to dużo w mecie gry, jako że będą nowe karty, będą nowe możliwości, może jakieś nowe kombinacje. Tak naprawdę nie wiadomo jeszcze zbyt wiele na ten temat, ale jeżeli będą pojawiać się jakieś dalsze informacje, to postaram się z Wami podzielić. Te karty, tak samo jak te, o których wcześniej wspominałem, te związane z Naxxramas, będą oczywiście dostępne od razu na arenie, bez potrzeby odblokowywania ich, no ale jeżeli będziemy chcieli je wykorzystać w trybie rankingowym, no to trzeba będzie jednak powalczyć troszeczkę. Będzie 9 tych wyzwań klasowych, taka informacja została podana, także myślę, że będzie można liczyć na różnorodność. Może będzie chodziło o to, żeby na przykład umiejętnością bohatera, na przykład łotra czy druida zabić 10 stronników. Może coś takiego będzie. No i mamy jeszcze jedną bardzo ważną informację. Będzie nowa mapa. W ogóle wygląd planszy do Hearthstone zostanie zmieniony. Będzie taki klimatyczny, tak jak widzicie tutaj na obrazku. Odnosi się to oczywiście do Naxxramas. Myślę, że spora część z Was grała w World of Warcraft, także wie, o co tam chodzi i jakoś to będzie wyglądać. Tutaj na obrazku mamy podany jakiegoś kościotrupomaga, jak widzicie, który jest naszym przeciwnikiem i ma umiejętność bohatera za 4. A niestety nie mam pojęcia, o co chodzi. Natomiast każde skrzydło będzie zakończone bossem. Żeby je przejść do końca, będziemy musieli pokonać jakiegoś bossa. Mamy przykładowego bossa podanego, którego umiejętność bohatera jest strasznie przegięta. Nie mam pojęcia, jak to będzie zbalansowane, ale jak widzicie na obrazku, za jeden many ma moc specjalną, zadaj 2 punkty obrażeń wrogiemu stronnikowi z lewego skraju planszy. To znaczy, że nie będzie można wystawiać stronników z dwa życia. Albo z jeden, tak? Bo będą po prostu ginąć co rundę za jeden many. To jest przecież masakra. I mamy pokazaną jedną kartę. Za dwa many mózgotrzep. Obaj gracze dobierają dwie karty i otrzymują kryształ many, czyli karta, która przyspiesza rozgrywkę, no, w zasadzie. Czyli na przykład na tego bossa granie murloków nie będzie miało zupełnie sensu, bo przeciwnik będzie je zabijać w zasadzie za darmo. No chyba że oczywiście uda nam się jakoś to sensownie ustawić, upozycjonować tych swoich stronników, żeby jakby ominąć tę umiejętność tego bohatera. W każdym razie tak to wygląda. Myślę, że to bardzo ciekawy dodatek do gry. Myślę, że jak tylko się pojawi, to sam się od razu na to rzucę. Na szczęście mam trochę odłożonego złota, także bardzo chętnie się w to pobawię. Postaram się, żebyście mieli na bieżąco wszystkie informacje, jak tylko będzie się pojawiać. Pod filmikiem znajdziecie oczywiście linka do oficjalnej informacji ze strony Blizzarda, w którym to wszystko, co powiedziałem, jest napisane, także jeżeli macie ochotę się tam przyjrzeć, to jak najbardziej Was zapraszam. Mam nadzieję, że Wam również podoba się ta cała opcja z Naxxramas i myślę, że spotkamy się następnym razem i podzielimy informacjami, jak to wszystko wygląda, jak to zostało przeprowadzone, no i jakie nowe ciekawe karty i jakie nowe karty legendarne udało nam się zdobyć. Także zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów. Trzymajcie się, powodzenia w Waszych grach i do następnego razu. Hej!